Biegiem o złotą marchew wystartowała Wegetariada. Kolejną edycję tej imprezy rozpoczęto wspólnym bieganiem po parku miejskim.
Biegnie 60 biegaczy, w tym dzieci. Dzieci już pobiegły jedno okrążenie 500 metrów, a dorośli mają do pokonania 2,5 kilometra. Także życzymy świetnej zabawy. Bieg o marchewkę to bieg o zdrowie.
11. bieg jest bardzo udany, pogoda jest piękna, wszystkim dopisują uśmiechy, także piękne bieganie dzisiaj.
Na wszystkich czekał sok z marchewki oraz najsmaczniejszy medal, który już po wyścigu można było skonsumować.
Dobrze, ale zmęczony jestem.
Chyba taki najbardziej zdrowy bieg.
Tak.
A co z tą marchewką teraz będzie? Będzie zjedzona czy może na obiad?
Zjedzona. Zjedzona. Bardzo fajny medal to jest.
Oczywiście.
A jak wrażenia po biegu i chyba najbardziej zdrowy medal?
Bardzo. Będzie zjedzony. Już niekoniecznie przepadam. Ojej. Zaskoczenie. Zmiana trasy. I ten podbieg 4 razy zamiast 2. Morderczy jest.
Super. Znaczy ogólnie nie nastawiałem się na rywalizację. Kolega pociągnął do rywalizacji, tak poszło. No ogólnie co, trasa fajna. Fajnie, że w Jaworze jest coraz więcej inicjatyw sportowych, bo bardzo tego brakowało. Dzisiaj jako rodowity jaworzanin muszę stwierdzić, że jest troszeczkę lepiej, bo jak ja byłem młody, nie było tak dużo tego, a sport jest potrzebny dla młodzieży.
A chyba najbardziej smakowity medal w karierze.
Na pewno najdroższy.
Także jestem mega zadowolony. Sportu zdrowie polecam każdemu. Robi dobrze na głowę, na ciało, na duszę, na wszystko. Zdrowie.
Super. Staram się tu co roku być w Jaworze. Organizacja wspaniała. No i atmosfera. I to mi się podoba, to jest najważniejsze.
A medal chyba najbardziej...
No, marchewka to już dzisiaj będzie na pewno zjedzona.
Bieg szybki, krótki, ku zdrowiu, a na koniec marcheweczki, soczek, łyk.
27, 12 minut 52.
Pięknie.
A jak wrażenia po biegu?
Super bieg, krótki, ale intensywny. W parku pięknie, oczywiście zielono, więc jak najbardziej mi się podoba.
Bieg chyba też jeden z fajniejszych, z tego względu, że każdy biegnie na 100%, ale nikt nie patrzy na miejsce, które się zajmuje. Wszyscy dobrze się bawią, piękne okoliczności przyrody, piękny park miejski, prawie 30 stopni w cieniu, ale to właśnie urok jest tego marchewkowego biegu.
Ale co, najsmaczniejszy medal w karierze?
Oczywiście, najsłodszy soczek marchewkowy.
Jak wegetariada to i marchewka, nie? Lubisz marchewki? Powiedz, lubisz? Tak!
Dzisiaj jakieś takie urodziny, to jakiś urodzinowy bieg?
Tak, urodzinowy bieg, krótki, ale fajny bieg.
Niespodzianka.
Bardziej niespodzianka, ale my tu lubimy przyjeżdżać właśnie do Jawora, bo organizacja jest naprawdę super i
I tu właśnie jeszcze dodatkowy bonus, taki prezentowy.
Dokładnie, dokładnie. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin od nas, od organizatorów, od miasta Jawor, od OSiR Jawor i od TKKF Jaworzanie. Super, że pani jest z nami, także to jest chyba najlepsza wizytówka, jak może pani sobie zrobić dwie marchewy na urodziny, także wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
I nawet pies śpiewa 100 lat.
On nie wie, co śpiewa, ale to...